Transem się umówił.
Nie, ale w ogóle Igor, jak żeś mi wysłał wczoraj tą wiadomość o 22 po północy.
<laughs> Czekaj. Czekaj.
Co on ci wysłał? Ja pier...
Jest godzina 22 po północy, ja już się kładę spać i widzę, że wysyła mi coś takiego.
O, to ja. Dzień dobry. Witam was. Ja. Z powrotem na tym kanale. Garry's Mod. Te dwa gałgany. Jednego znacie, drugi pracownik. Zapraszam do oglądania.
O, wielki, wielki youtuber.
No, mówiłem sobie, że jestem wielkim youtuberem.
Kot. To jest super, nie jak ty czasami.
Bo nagrywam to!
Ja też i co z tego?
Tak, jak zawsze gramy razem, to mi jakoś się gra zaczyna psuć.
Akurat to jest tego wina.
A, dobra, chyba wiem, czemu PS-y mi wróciły do normy. Jej, jak fajnie. Tylko wystarczyło, żeby Igor wyszedł.
Aha.
To wszystko jego wina. Czegoś.
Nie, bo wyciszone. Co ja zrobiłem?
Błagam, ja to chcę. Holy shit.
Co?
Obróć się.
What the fuck? Czym on jest?
To mogła być wasza reklama. Na ziemię! Co tu nieletnia robi? Ała, no i do ziemi mnie wywrócił.
Ej, no nie bij go! Czym on jest? Co ty?
Chcesz poznać moją nową broń?
Are you gonna sign this, or will it be your surviving family
Shit gameplay.
Tak, poproszę petycję.
members?
Co ja podpisuję?
Dobrze. Dobrze, podpisujesz.
Kolejny
Ała!
Nie.
Ej, czemu on zawsze musi grać jakąś postacią taką, by to powiedzieć, ruchable najbardziej? Ty jesteś najbardziej... Z naszej trójki ty masz postać, która jest najczęściej wyszukiwana na przykład R34.
Tak.
Zapewniam cię.
A że widzicie, że ona jest?
No, ona tak w topce jest.
Poważnie?
No.
To ja się chyba nie zaliczam do tej topki.
Ło, dobra, wait.
Czym jest Kerfuś?
Możemy całą triple bucket. A to czekaj, ja muszę...
No i ludzie, oni mnie do tego zmuszają, bym ustawił jakieś anime dziewczynki na player modelu. Szybszy byłem.
O.
To jest morderstwo.
Ale że się myjku.
Ja muzyki jestem.
O!
O, muzyka.
Czekaj, muszę wyłączyć muzykę w tych emotkach. <laughs> Ale tańczą dwie debilki.
O nie.
Kurwa, zostaw ten motor.
Tak. Silnik wyłączyłem. Dobra, full, full, full. Czemu ja w kółko jeżdżę?
Idioci.
A ja myślałem, że Igor ze mną jedzie.
Nie, to ja.
<laughs> Ja tu macham.
Macha, macha.
Cześć.
On macha.
Kanał dla dzieci.
I kiedy ja powiedziałem, że to jest kanał dla dzieci? A, przed chwilą, no tak. Czy mój content jest przeznaczony dla dzieci? Czy to jest przeznaczone dla dzieci?
Z czym ja GLaDOS słyszę?
Czemu ty GLaDOS słyszysz?
A to jest ten, radio, muzyka.
To nie portal! O, nie trafiłem.
Ała.
Ja skoczę.
To ci nawet pomogę. Ej, cześć koleżanko, chcesz darmowe cukierki?
Wow. O.
Ale zostaw moją korsę! Ty wiesz, ile na nią wydałem? Ej, moja korsa!
Będzie administrator, wyczyść wszystko.
Co to wybuchło?
O.
Wiesz.
Ło.
Chcesz Monstera?
Nie, my tu nie reklamujemy takich rzeczy.
Ta, a chcesz Gamer Girl ten? Buff Water?
Nie, no.
Co, myślisz, że duży to lepszy?
Tak.
Oczywiście.
Zabić! Zabić giganta!
O, co się dzieje?
Ała, zdepnął mnie. Aż się piwa napije.
Wow. Ale dojrzały się znam. YouTube Administration, please ban his channel. Tam 12 lat ma, proszę mu konto zbanować.
Dokładnie.
Ej, Garry's Moda mi wywaliło, jak próbowałem odpalić tą mapę.
Okej, to włącz jeszcze raz.
No właśnie, z tym problem. Czemu ma taką marę w dupie? Nagrywasz?
No, nagrywam. O!
Będziemy... Proszę pana. Chyba nie chciał rozmawiać.
Ja myślałem, że to...
Ale was ja zrobiłem, ja postawiłem tego G-Mana, jak was nie...
<laughs>
Wyjść usiądź. Dobra, i teraz zafunduję ci przejeżdżkę twojego życia. Gotowy?
Tak.
Traumę twojego życia ci zafunduję. Traumę twojego życia ci zafunduję.
Gadaj, gdzie byłeś wczoraj w nocy o 23.
Srałem.
Gówno prawda.
A ty sam stoisz.
Czy powiedział?
Do niego tam, o, tam kolega taki.
Ratunek!
Sam się zabił.
Dzień dobry, to jest ta piękna woda w Bałtyku.
Tak, to jest ten cały Bałtyk. Nie było nas stać na cały, to mamy wycięty tym betonem.
Co jest?
Co?
Ja to widziałem. Macie pluskania na sobie.
A!
O fuck, co jest?
No tobie też jest, Igor. Coś tam w domu robi, widzę. Tak, ledwo co, ale coś tam robi.
Gdzie?
Tam, no, idziemy do domu, chodź.
Idziemy, chodź. Idę, idę. Cały czas. Spokojnie.
O, Stefan! Ile ja cię żem nie widział. Stefan!
Gdzie on jest?
Stefan! Piwo zostawił, dobra, piwo zostawił.
O ty
<laughs> Jak cię złą?
Zwał mnie Steve.
Ja?
Steve!
Ej, bo ty zwłoki pływają.
Boże. Gdzie? Nie wyrzucaj, wykorzystać czy jakoś tak. Ale zrobił szpagat. God damn!
Dzień dobry, w czym mogę wam pomóc?
Nie dotykaj moich uszy.
Ej, tu jest to łaskocze. Ała!
Dobra, ciepło jest.
Koniec cywilizacji!
<laughs> Gdzie mogę kupić? Gdzie mogę kupić te... Zostaw mnie!
Ała!
Przepraszam, gdzie mogę kupić lubrykant, paczkę proszę.
W
<laughs> O, dobre wykorzystanie backflipa.
O ty Strzelę bezpośrednio w ciebie.
O.
Stój.
Chyba nie obronię tego. Ta walka w deszczu. O, helna!
Czemu? Jest. Teraz takie cringe'owe dźwięki pewnie robi, takie...
Ej, co za
Co na grzale sperma 9.
Jak się przeszan...
O, robimy...
Dobra, czekaj. Dobra, szukamy. Gdzie on jest?
On chyba tam na dachu tego.
Dobra, dobra, uciekamy, uciekamy, szybko.
Czekaj, czekaj.
Tu na dół, tu na dół chodź.
Akurat mnie zabiłeś i że tak czekałem, jak się odwrócę, w końcu by się pożegnać.
Spadł. Nie przeżyłem. Ej, czekaj, szybkie pytanie, kiedy będziesz miał kolab z Palionem?
Co? Jak dostałem pierwszą współpracę z tym, z Gaminej.
Wiesz, jeśli chcesz być prawdziwym Jupiterem, to musisz swoje płatki sprzedawać.
Jutro będą wpadki Czumpiaka.
No.
Czumpo płatki.
<laughs> O smaku betonu.
O.
Będę zażywał wszystkie narkotyki po kolei i zobaczymy, co się stanie. Gdzie wy jesteście?
To tak migam na telefonu.
Gdzie wy jesteście?
Przed tobą jestem, stój w miejscu, stój w miejscu.
Chyba zaraz.
Nie ma... Gdzie ty jesteś?
Aha.
Tu, dosłownie przed tobą stoję.
No.
Co masz pod spódnicą? O, już zlagowało. Co masz pod... <laughs>
O!
No.
Co?
Co masz pod spódnicą, pokaż.
Ej, pokaż tą spódniczką.
Nie widzę swojego meczu.
O! Dobra, to na tyle chyba w tym odcinku. Ale dobra, dziękuję wam za oglądanie. I to na tyle. Nara.